Jest taki zwyczaj na świecie i jest taka jedna ballada na świecie, e, która się znowu nieprawidłowo nazywa Szantą Wyjścia. To jest pożegnanie Liverpoolu się nazywa e, i ta piosenka jest śpiewana we wszystkich językach świata, na całym, e, jak, jak, jak ocean, jak woda długa i szeroka, a woda się nigdy nie kończy. Z tym, że wszędzie na świecie ta ballada zaczyna koncerty szantowe, no bo to jest szanta wyjścia. U nas Polaków jak zwykle jest odwrotnie. Przyjęło się, że ona kończy.
Żegnaj nam, dostojny stary porcie, rzeką Mersey, żegnaj nam. Wypływamy dziś na rejs do Kalifornii. Byłem tam już nie jeden raz. No i razem. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę płyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę. A ja powtarzamy! A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Nareszcie są Państwo świadkami w ogóle początku wspaniałego wydarzenia, eksplozji kulturalnej, żeby nie powiedzieć kulturowej, otóż na Ursynowie w środku grudnia. No dobra, na początku, tuż przed świętami rozpoczyna się wielkie bujanie. I to nie z powodów, o których myślicie, tylko z powodów takich, że fale, morze, wiatr. Tak, otóż tu na Ursynowie w tej chwili powstaje w Multikinie, e, trwa koncert szantowy. Mamy cichą nadzieję, żeby nie zapeszyć, że nie ostatni. Pełna sala świadczy o tym, że jest zapotrzebowanie na tego rodzaju muzykę. Szantowy w cudzysłowie, bo tam będą szanty klasyczne śpiewane przez zawodowych szantymenów klasycznych. Uwaga, uwaga, sportu polskiego w Rzeszowie przyjeżdżają chłopaki, zespół KLANG. Warszawę, a reprezentujemy my z Markiem, nasze ja, Mirek Kowalewski, Marek MAJEWSKI. Będziemy coś w rodzaju ballady poezji morsko-wodno-wiatrowej będziemy Państwu prezentować i zespół E K T Gdynia, który w tej chwili jest na scenie, pieśni Kubryku, radość, zabawa, taniec, śpiew i w ogóle, w ogóle, w ogóle. I żałujcie, że was z nami nie ma, ale macie szansę, jakby wam się jeszcze kiedyś zachciało. Czujemy się tu wspaniale, bo jest to początek imprezy. Jeszcze raz powtarzam, mam nadzieję, że nie ostatnie to takie spotkanie.
No właśnie, bo teraz jest taki czas, kiedy już właściwie żeglarstwo, przynajmniej w Polsce, no co nieco zamarło, chociaż jeszcze są tacy, którzy pływają nawet pod żaglami w tę pogodę. Natomiast generalnie to jest okres marzeń, okres wspomnień, okres nostalgii za mijającym sezonem, ale planów już na następny sezon. A więc, kochani przyjaciele, żeglarzem nie jest ten, który wie, co to jest bim bom bram holizer block, to nie jest ten, który wie, co to są gejtawy, gordingi, perty, śmerty i różne rzeczy. Żeglarzem jest ten, kto ma olbrzymie marzenia, kogo wkurza horyzont, że on jeszcze nie wie, co tam jest. A więc żeglarzem jesteś ty i ty, dziewczynko, i, i pan, proszę pana, jeżeli tylko wpadniecie do nas, pośpiewamy i z tych śpiewań biorą się właśnie te ogromne marzenia. Chęć zobaczenia tego, co jest za horyzontem. A jeśli taka chęć nam się zrodzi tu, na Ursynowie, kochani, czy jest większy powód do radości?
A więc żegnaj, kochana ma, za chwilę wypłyniemy z długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę.
To już spróbujmy razem!
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział,
Nie wiem sam,
lecz pamiętać zawsze będę cię.
Lecz pamiętać zawsze będę cię. Marek Majewski
Mirek Kowal Kowalewski.
i E K T Gdynia.